Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa we wtorek szesnastego sierpnia i zapraszam na Jaworexpress. Pojawiła się ostatnio opinia, iż należy przywrócić obowiązkową służbę wojskową. Czy to oby na pewno dobry zamysł? Zapytaliśmy o to jaworznian.
Raczej tak. Przeszedłem przez to, no to, to niechby to było z powrotem. I trochę by się może młodzież nauczyła żyć. Nie byłoby, nie byłoby może tyle, tyle rozróby i w ogóle.
Powinna być za, zawodowym żołnierzy, e, powinni mieć własną armię, e, wtedy bardziej się doskonalają e, niż tacy chłopcy. Przeżyliśmy, prawda, tą wojskową służbę e, obowiązkową, więc uważam, że powinna być zawodowa armia.
Oj, ciężkie pytanie, bo syn był, no nie bardzo, nie lubię żadnych przymusów. Jeśli ktoś ma ochotę, chce, z reguły za pieniądze, prawda, to niech idzie, ale przymusowe raczej bym nie, bo nie każdy się nadaje. Nikt, syn był i horror przeżył, także raczej nie.
Jestem zdania, yy, że niekoniecznie, choć osoby chętne powinny być o wiele, powinny mieć o wiele większe możliwości niż mają do tej pory. Yy, czyli otworzyć więcej centrum szkoleń, żeby doprecyzować tą kadrę tak, żeby osoby były kompetentne na, na stanowiskach swoich.
Powinni to wykonywać ludzie, którzy chcą to robić i którzy się szkolą do tego.
No wydaje mi się, że tak.
Czy obowiązkowej? No być może, ale, ale w tej sytuacji na pewno nie. Dlaczego? Dlatego, że już poczyniono takie inwestycje, że odwrót byłby kosztowny. No a efekt nie wiem, jaki by był. No to, to, to ja służyłem w wojsku. Odsłużyłem dwa lata. Byłem za... Nie, to był bardzo dobry czas. Ten, tak, byłem najpierw w szkole podoficerskiej, którą skończyłem z wynikiem bardzo dobrym i tam mnie zostawiono na, po to, żeby uczyć żołnierzy znowuż tego.
Czyli dla pana to są dobre wspomnienia.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Okay.
Człowiek się uczy samodzielności w wojsku. Z tego względu popieram taką służbę no, obowiązkową, jak pani to nazwała, no, czynna służba. Ale, ale po prostu no, w tych czasach uważam, że to jest niemożliwe.
Wie pani co, nie wiem, trudno jest mi się wypowiedzieć. Wujka też mam w służbie wojskowej, ale no uważam, że powinno to być. Powinno, by, powinno być wprowadzone, żeby jednak Uczyć się czegoś na przyszłość, nie?
No, ja powiem, co potrzebna sobie była służba wojskowa w Polsce.
Raczej tak.
Ale czy armia zawodowa nie byłaby lepszym rozwiązaniem?
E, no na pewno też, ale musimy, wydaje mi się, w każdy sposób podejmować e, jakieś środki e, wzmacniające naszą obronność.
Powinni, młodzież powinna znać swoją broń, swoją obronę.
Polska wymaga tego, racja stanu wymaga tego. Po prostu widać zagrożenie, jakie jest i no każdy chyba jest jakimś patriotą w pewnym sensie. Uważam, że to jest podstawa.
Wydaje się, że docelowo trzystutysięczna armia, wydatki na obronność powyżej trzech procent P K B, wręcz nawet pięć procent P K B i Wojska Obrony Terytorialnej powinny sytuację definitywnie rozwiązać. Zwłaszcza że terytorialność to obrona i wspieranie lokalnych społeczności. Przymus nigdy nie był dobrym zamysłem, a unikanie wojska wielu bardzo się powiodło. Może więc obowiązkowa służba wojskowa to już zamierzchłe czasy.
Wczoraj cała Polska świętowała sto drugą rocznicę cudu nad Wisłą, czyli stoczonej piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Bitwy Warszawskiej. Uznaje się, że to decydująca bitwa wojny polsko-bolszewickiej.
Historycy zgodnie uważają, że to zarazem jedna z dwudziestu najważniejszych przełomowych bitew w historii świata. Polacy rozgromili w niej Armię Czerwoną i uchronili Europę przed zalewem komunistów. Zwycięstwo w tej bitwie stało się udziałem polskich kryptologów, którzy rozszyfrowali rozkazy Sowietów, dzięki czemu polskie wojska w pełnym zaskoczeniu zaatakowały i pokonały Armię Czerwoną. W przedwojennej Polsce od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku w kolejne rocznicę cudu nad Wisłą obchodzono Święto Wojska Polskiego. Ponownie powrócono do tej rocznicy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Święto Wojska Polskiego zawsze obchodzone jest hucznie. Odbywają się okolicznościowe msze, parady, pikniki, defilady, odprawy wart, pod pomnikami składane są kwiaty. Polska świętuje z należytym szacunkiem. Jaworzno dołączyło w tym roku do tych uroczystości wyjątkowo skromnie. Pod pomnikiem Niepodległości w hołdzie mieszkańcom Jaworzna, w tym żołnierzom Bitwy Warszawskiej, złożono jedną skromną wiązankę od Prawa i Sprawiedliwości Jaworzno. Na stronie Urzędu Miasta prezydent miasta, zastępca prezydenta i przewodniczący Rady Miejskiej złożyli okolicznościowe życzenia żołnierzom i pracownikom cywilnym wojska. Pytamy więc grzecznie, gdzie podziały się inne uroczystości? Msza za ojczyznę z pocztami sztandarowymi, złożenie kwiatów pod pomnikiem Niepodległości z częścią artystyczną. Powiało smutkiem, czy oby na pewno pamiętamy.
Już dziś, szesnastego sierpnia, ostatni dzień głosowania w ramach Jaworznickiego Budżetu Obywatelskiego.
Tylko do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć można oddać głos na wybrany przez siebie projekt. Te zadania, które otrzymają największą liczbę głosów, zostaną zrealizowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Chętni mogą oddać swój głos elektronicznie na stronie jaworzno kropka p l ukośnik J B O ukośnik lub papierowo. Dziś dyżur pełnić będzie punkt konsultacyjny zlokalizowany w Urzędzie Miejskim w Jaworznie od godziny siódmej do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. W tym celu udostępniona zostanie urna do głosowania tradycyjnego, a po godzinie piętnastej swoją obecność należy zasygnalizować dzwonkiem do drzwi. Przypomnijmy, że każda osoba zamieszkująca Jaworzno może zagłosować jeden raz, wskazując maksymalnie dwa projekty z podanej listy zadań. Wiele projektów zrealizowanych w poprzednich latach cieszy się zainteresowaniem do dziś, jak na przykład plac zabaw, rekreacji i wypoczynku dla dzieci, młodzieży i seniorów przy ulicy Wandy. Dlatego serdecznie zachęcamy do głosowania w ramach Jaworznickiego Budżetu Obywatelskiego.
Ponad pięćset dwadzieścia błędów medycznych i zdarzeń niepożądanych zgłoszono do rejestru Rzecznika Praw Pacjenta. Raportowanie takich danych będzie niedługo obowiązkowe.
Katalog zdarzeń niepożądanych jest bardzo duży i one realnie mają wpływ na bezpieczeństwo pacjenta. I teraz, przechodząc do rejestru zdarzeń niepożądanych, ustawa, projekt ustawy o jakości bezpieczeństwa pacjenta zakłada, że ten rejestr będzie prowadzony dwutorowo. Z jednej strony to będzie rejestr zdarzeń niepożądanych zgłaszanych przez placówki medyczne, a z drugiej strony rejestr zdarzeń niepożądanych zgłaszanych przez pacjentów. My, wychodząc naprzeciw tej ustawie, uważając, że kwestia bezpieczeństwa pacjenta jest absolutnie priorytetem, uznaliśmy, że już teraz, zanim jeszcze ustawa wejdzie w życie, będziemy się tym zajmować i faktycznie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prowadzimy taki rejestr zdarzeń niepożądanych. Właśnie po pierwsze, żeby monitorować, żeby zbierać, żeby analizować, wyciągać wnioski, a po drugie dlatego, żeby jak najlepiej przygotować się do tego zadania, które zostanie przed nami postawione, kiedy ustawa wejdzie w życie. I teraz, jeśli chodzi o kwestię zgłoszeń, otrzymaliśmy do tej pory pięćset dwadzieścia sześć zgłoszeń, jeżeli chodzi o zdarzenia niepożądane. To są zgłoszenia, które podzieliliśmy na trzy kategorie. Te, które dotyczą tak zwanych kwestii klinicznych, czyli szeroko rozumianego procesu terapeutycznego, te, które dotyczą kwestii organizacyjnych w danej placówce szpitalnej i te, które byśmy nazwali kwestiami pozostałymi. I wśród tych sygnałów, które do nas trafiają, są te, które właśnie dotyczą między innymi pozostawienia ciała obcego w polu operacyjnym. To są te, które dotyczą błędów diagnostycznych, czy niewłaściwie postawionej diagnozy, czy opóźnienia w postawieniu diagnozy, zwłaszcza dotyczy to szpitalnych oddziałów ratunkowych. Są również kwestie związane właśnie z samowolnym opuszczeniem placówki medycznej przez pacjenta. Są zgłaszane również kwestie dotyczące samobójstw, ale również mieliśmy takie zgłoszenia, które właśnie zakwalifikowaliśmy do kategorii pozostałe, gdzie mieliśmy zgłoszenia związane z Molestowaniem czy z podejrzeniem o molestowanie bądź o mobbing. I tutaj takich zgłoszeń mieliśmy dziewięć do tej pory. Szacuje się, że w amerykańskich szpitalach przed wprowadzeniem rozwiązań sprzyjających kulturze bezpieczeństwa rocznie z powodu przedwczesnych zgonów, z powodów tak zwanych błędów medycznych umiera w Stanach Zjednoczonych między czterdzieści cztery tysiące a sto tysięcy pacjentów rocznie. Więc to jest skala zjawiska, która pokazuje nam, jak to jest istotne, jak to jest ważne. W związku z tym w całej Europie Zachodniej mówi się właśnie po pierwsze o budowaniu kultury bezpieczeństwa i na to składa się między innymi rejestrowanie zdarzeń niepożądanych i też wprowadzanie rozwiązań nakłaniających personel medyczny do tego, żeby te zdarzenia niepożądane zgłaszać. A drugim elementem jest tego jest tak zwany system no fault. System no fault zakłada, że cały ten proces nie ma polegać na poszukiwaniu winnego, na ustalaniu, kto był winien, tylko na ustaleniu, czy doszło do zdarzenia niepożądanego i szybkiej wypłacie bezkonfliktowej, bez sporu, bez nadmiernych obciążeń dla pacjenta, szybkiej wypłacie odszkodowania. I ten projekt, projekt ustawy o jakości i bezpieczeństwie pacjenta zawiera ten komponent.
W dzisiejszym odcinku spotkania z przyrodnikiem Piotrem Grzegorzkiem poznamy zarazę czerwonawą.
Poznamy zarazę czerwonawą Orobanche lutea z rodziny zarazowatych. Bohaterkę tego filmu uwieczniłem na stokach wzgórza Grodzisko w Libiążu. Tak się po prostu szczęśliwie trafiło. W zasięgu naszych jaworznickich mediów także bywa spotykana. Jest w Ciężkowicach, jest w rejonie geosfery. W Polsce najwięcej stanowisk posiada w pasie wyżyn środkowopolskich. Szczególną osobliwością jest dysonans pomiędzy polską i łacińską nazwą. Da się to jednak wytłumaczyć. Polska nazwa odnosi się do barwy łodygi, łacińska nazwa odnosi się do barwy kwiatów. Najważniejszą osobliwością naszej bohaterki jest to, iż mamy tutaj do czynienia z badylem niezasługującym na miano zielska. Badania wykazały, że z jej komórek zniknęły jakiekolwiek ślady posiadania chloroplastów. Aby przeżyć i wyglądać kwitnąco, musi okradać z asymilatów wody i soli mineralnej swoich sąsiadów. W tym przypadku są to głównie lucerny. Sporadycznie są to inne gatunki z rodziny bobowatych. Zgodnie ze swoją biologią to bezczelny złodziej. Jest to jednak gatunek rzadki i dlatego zasługuje na specjalne traktowanie. Jest wpisany na czerwoną listę z kategorią N T, bliski zagrożenia. Jest objęty ochroną częściową. Dotyczy to wszystkich siedemnastu gatunków tego rodzaju znanych do tej pory z Polski.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro.